Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Mieszkańcy aglomeracji łódzkiej znów będą mogli korzystać z komunikacji tramwajowej między Łodzią a Zgierzem i Konstantynowem Łódzkim. Zarząd województwa zwiększył dofinansowanie na modernizację dwóch linii tramwajowych czterdzieści trzy i czterdzieści pięć. Udało się wynegocjować przesunięcie środków unijnych i pozyskać pieniądze z budżetu państwa.
W momencie, gdy obejmowałem urząd marszałka, te trzy projekty, Pabianice, Konstantynów i Zgierz, wydawały się nie do zrobienia. Udało się to zrobić. Mam nadzieję, że realizacja nastąpi, skuteczna, dobra, wszystko w rękach gospodarzy. Miejmy nadzieję, że tak to dokładnie będzie wyglądało.
Gmina Moszczenica w powiecie piotrkowskim otrzymała blisko szesnaście milionów złotych unijnego dofinansowania na budowę sieci kanalizacyjnej. W ramach projektu przebudowana zostanie także oczyszczalnia ścieków i stacja uzdatniania wody w Moszczenicy.
Warto walczyć i, i nie należy się nigdy poddawać, tylko wnioski uzupełniać i po raz drugi je składać.
Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Zgierzu otrzymał certyfikat akredytacyjny Ministra Zdrowia. Jest on potwierdzeniem wysokiej jakości usług medycznych świadczonych przez placówkę. Dzięki certyfikatowi szpital będzie otrzymywał dodatkowe punkty i pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia.
Bo to nie tylko i wyłącznie sprzęt i aparatura medyczna, ale przede wszystkim przebudowa tegoż oddziału, co jest istotne i to rzeczywiście jest kwestia i jakości, i poczucia bezpieczeństwa dla pacjenta, ale jednocześnie standardów, które no, chcemy tak naprawdę dać pacjentom i wszystkim rodzinom.
Sejmik Województwa Łódzkiego przyjął samorządową kartę praw rodziny. Stanowisko jest deklaracją wsparcia rodzin przez samorząd województwa. Dokument wskazuje, że rodzina jest fundamentem ładu społecznego i podstawową wspólnotą. Ruszyła trzecia edycja projektu ekologiczno-artystycznego dla dzieci z regionu łódzkiego Lokomotywą po wiedzę. Jego organizatorem jest Łódzki Dom Kultury we współpracy z łódzkimi uczelniami i innymi instytucjami kultury. W tegorocznej edycji weźmie udział około sześciuset dzieci w wieku od siedmiu do czternastu lat. Łódzka Kolej Aglomeracyjna uruchomi połączenie kolejowe do Drzewicy. Tym samym wydłużona zostanie trasa, która dotąd kończyła się w Tomaszowie Mazowieckim. Połączenie do Drzewicy ruszy czternastego czerwca.
Łódzka Kolej Aglomeracyjna według statystyk Urzędu Transportu Kolejowego jest najpunktualniejszym przewoźnikiem w Polsce. Nasza punktualność to jest dziewięćdziesiąt sześć procent, a opóźnienia z winy Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej to jest niespełna jeden, a w zasadzie zero przecinek pięć procent.